Dzień dobry! Ekopracownia umożliwi rozwijanie zainteresowań dotyczących zrównoważonego rozwoju oraz kształtować nowe pokolenia ekologów. W naszej szkole bardzo mocno stawiamy na ekologię. Na korytarzach oraz w pracowniach są specjalne pojemniki do segregacji śmieci. Nasi uczniowie zainteresowani są projektami dotyczącymi zrównoważonego rozwoju. Takim oto przykładem jest ta oto makieta szklarni, która została przygotowana przez klasy pierwsze. W pierwszym liceum ogólnokształcącym od 19 lat odbywa się konkurs biologiczno-ekologiczny. Jedną z kategorii jest wykonanie biżuterii z surowców poddanych recyklingowi. Przykłady takiej biżuterii mam na sobie. W ubiegłym roku przystąpiliśmy do programu Edukacyjnej Sieci Antysmogowej. W ramach niego mierzymy się ze smogiem. Rokrocznie sienkiewiczowska społeczność łączy się z naturą, sadząc kwiaty. Zielono mi. Oto lipa. Z centrum naszej szkoły. Aby o nią dbać, mamy system nawadniający. Chodźcie. Oto nasz system nawadniający. Ekopracownia potrzebna od zaraz.